Kurde, ale nudy. Dzień nauczyciela, nie ma co robić w ogóle. Dobra, może pójdę do Igora sobie. Dobra, muszę coś tutaj zjeść. Umyję sobie ręce najpierw. Dobra. Muszę coś wziąć sobie. Może to sobie wezmę. Słodkie, dobre to będzie. Dobra, muszę iść do tego Igora. Może coś porobimy. Dobra. Rodziców nie ma. Dobra, git. Otwieram ten. Otwieram ten dom. Dobra, dobra. Kurczę, ale deszcz. Muszę wrócić po czapkę jakąś. Kurde, masakra jest. Dobra, gdzie tu jest? Dobra, w łazience zostawiłem czapkę. Yy, którą by sobie tutaj ubrać czapkę? Hmm. Może byśmy ubrali sobie... Dobra, niech będzie ten kapelusz. Dobra, jest, jest piękny, normalnie jest piękny. Dobra, wychodzimy. Dobra, może jest ten Igor w domu. Oby, bo mi się nudzi. Dobra, chodźmy tutaj. O, widzę go przez okno. Dobra, myślę, że otworzy. Dzwonimy do niego. Dobra, dzwoniłem do niego, może otworzy. Siema!
Kurde, o siema.
Jak tam?
Co tam?
Idziemy, idziemy do Alexa?
No git.
Idziemy po Alexa i, sp- i spróbujemy na, na kempingu poszukać tej, bo wskazówka była taka, że skarb jest gdzieś przy wzgórzach i tak dalej, to może gdzieś blisko kempingu będzie czy coś.
No możemy.
Ten skarb.
No, no możemy iść, no.
To dawaj, to dawaj.
Ja muszę iść po rower.
Dobra, no to ja też idę po rower, czekaj.
Ja idę po rower, czekaj.
Dobra, dobra. Ja też idę po rower. Dobra, git. Mm.
Malowałem swojego.
Co? Dobra, mam.
Malowałem swój rower.
O, fajny, fajny. Dobra, dawaj, jedziemy do Alexa.
Dobra.
A ty wiesz, gdzie on tak dokładnie mieszka?
No szkoda, nie?
Bo mi zawsze się ten, zapominałem te drogi.
Tu jest. Chyba tu. Nie.
Dobra, czekaj, czekaj. Jedziemy do niego.
Tu nie.
On przy tym starym domu chyba.
Pytanie tam mieszka.
On chyba tam przy tym starym domu.
No tam no przeciwko niego.
Dobra, jedziemy do niego.
Czekaj, tricka trzeba zrobić.
Czekaj, czekaj, bo z rowera, z roweru mi spadłem z rowera. Dobra, mam. Jedziemy, jedziemy, dawaj. Ale leje w ogóle, masakra jest. Strasznie pada.
Leje masakra w ogóle. Na szczęście sobota.
Kurczę. Czekaj na mnie, czekaj na mnie. Kurde bele.
Uuu.
Ten jakie triki robi, co ty robisz? Chłopie, ty jesteś nienormalny, przecież ty się... Łamiesz sobie nogi, co jest? To chłop wyprawia.
O kurde.
Ty, jakiś pan tu do nas piprzy. Kto to jest jakiś pan? Kurde.
On tu mieszka.
On tu mieszka? Dobra, dzwońmy do Alexa, czy jest w domu.
No. Tak.
Jest w domu, czy nie?
Dzwoń dziesięć razy.
Około diabli soma. A.
Jakże mordę, ten, jak... Ten jaki...
Oci.
O siema, Alek.
Ten dopiero co wstał chyba.
Co co wy robicie?
Co ty wstałeś? Co ty wstałeś?
O szóstej w moim domu. Ja sobie smacznie spałem.
Dobra. Kurczę. Ja właśnie, ja właśnie sobie oglądałem telewizor i sobie myślę,
Idziemy. Zbieraj się.
Chyba co jesteście.
nudzi... Bo mi się nudzi, co nie? Nudziło sobie, oglądałem telewizor i kurczę, sobie myślę, żebyśmy poszukali, bo w tej wskazówce było, żeby ten, żeby, że gdzieś przy wzgórzach jest skarb.
Ja zjadłem jabłko.
To może na koło kempingu, może sp- pojedziemy na kemping, tylko byśmy pojechali pierwsze po tego pana z biblioteki, on by nam na pewno pomógł.
No.
Jedziemy?
Okej, dobra, to ja się szybko ogarnę i zaraz wracam.
Dobra, dobra, to chodź, chodź, chodź. Chodź tutaj sobie usiądziemy, poczekamy.
Ja
Ale ma kominek, ty. Ale ma kominek kozacki. Jak go włączyć? Nie możemy go włączyć, on jakoś ma na pin ustawiony.
No. Taki
Dobra. Ty, wezmę sobie banana szybko.
No, a lodówkę też. <laughs> Ej, lodówka też ma na pin.
Ej, to weźmy mu coś z lodówki szybko, szybko, szybko. Ja muszę mu coś... O kurde!
No, on ma na pin.
Dobra, na pin ma lodówkę, dobra.
Ma wszystko na pin.
Kurde, banana ma nawet na pin.
O.
On jest nienormalny, co? <laughs>
<laughs> No, jabłko.
Eee.
Co jest? Wziąłeś jabłko? O nie, o nie.
Ale czemu masz wszystko na pin?
Cześć.
Nawet jabłko masz na pin.
Siemanko. Dobra, chodźmy.
Bo ja się ubezpieczam. Hmm?
Dobra, idziemy, idziemy, dawajcie, jedziemy na kemping, jedziemy na kemping.
Mam mam, bo nie mam ubezpieczenia i trzeba się ubezpieczyć.
Dobra, dawaj.
Dobra, to ja. Rower.
Dobra, jedziemy.
O.
O kurde! Ej, ktoś się tu rozwalił nieźle.
Dawajcie. Co jest?
O.
Ej, kurczę, wypadek był!
Ja mam taki ładny rower.
Wypadek był.
Jaki lud. Ej, koło tu leży.
Co jest?
Ej, no moja ulubiona miejscówka. Dobra.
O.
O kurczę.
Się tutaj stało.
O kurczę.
Ja jestem nienormalny.
Co wy robicie? Gdzie wyjeździe, wyjechaliście?
Ja.
No rodzice nas zabiją, jakby nas zobaczyli.
Ale ktoś.
Tu.
Nie, nie.
Rady tej
Dobra, żyję.
Ej, dobra, jedźmy na ten kemping, jedźmy na ten kemping, jedźmy na ten kemping, dawaj.
kolejny wie. Dobra.
Dobra.
Jedziemy na ten kemping, bo musimy ten.
Dojadę. U!
Dobra, jedziemy na ten kemping.
A jestem co?
Fajnie jak.
To zdjęcie?
Uważajcie.
Ja usiadłem.
Dobra, chodźcie, chodźcie tutaj. To tu jest ten kemping, czy nie? Na który kemping jedziemy?
No.
A czekaj, bo mieliśmy potem a bo biblioteki pojechać.
A ten, o. E, no zgubiłem. Tu jesteście. O, chodź.
A, bo jedźmy bo do biblioteki, do biblioteki. Właśnie, zapomnieliśmy o tym panie. Dobra, chodźmy.
A no tak, zapomniałem. I tak, to tak.
Zapomnieliśmy o tym, kurczę. Dobra, jedziemy po niego, bo on na pewno nam pomoże, nie?
No.
Nie ma? Kurde.
Kurczę. No dobra, jedziemy.
On jest ten. O.
Ty, o, i, ej.
Jest tu? Ej, dobry.
Dzień dobry, proszę pana.
Dzień dobry.
Y, Pomoże nam pan?
Cześć, cześć panowie, czego szukacie?
Bo chcemy, chcemy, chcemy zreaktywować te poszukiwania znów, wznowić.
Pomoże nam pan?
Czy pomoże nam pan? Jest wolny.
Nie ma problemu, wam pomogę, jestem bardzo chętny. Już nie mam co robić w tej bibliotece, którą nikt nie odwiedza.
No wiesz, no jedziemy.
Dobrze, dobrze. Dobra, jedziemy. Nie, teraz zadzwonimy sobie po taksówkę, bo nie chce mi się jeździć teraz.
Dobra.
Dobra, zamów...
Aha.
zostawmy sobie tutaj rowery.
Jakby co?
Nie no, Jezu.
Dobra, zadzwonimy po taksówkę.
Jakby co? No to mam szykie.
A ja na kłódkę to zostawię.
Jało.
Dobra. Yy, czekamy na ten.
Szykie.
Tak chyba.
Dobra, czekamy na taksówkę. Pod biblioteką. Zamówiłem. O! Mamy taksówkę. A nie, to nie. To jakiś Jan jeździ, kurde.
To nie nasza.
Dobra, dobra, myślałem, że to ten.
Jakiś inny.
Dobra, dobra. Ej, kurczę. Ciekawe, co to będzie w ogóle z tym wszystkim. A nie, to on.
O.
Dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry.
O, taksówka.
Nie ma miejsca. Dobra, siadnę tu.
To, o, kurde.
A to pan, a to pana, to proszę poczekać, ja zaraz przyjadę.
A ty wyjdź.
Dobra, jedziemy. Jedziemy na kemping, poprosimy na kemping.
Dobra.
Ja zaraz przyjadę.
Na ken.
Z większym
Ning.
Na
sprzętem może.
Nie, już jedźmy tak, jedźmy tak, dam sobie radę.
kemping, proszę pana. Weź pan.
Ale leje, kurde, w moje oczy.
To niech... Ojejku, co tu się stało?
Jedźmy stąd, uciekajmy stąd.
Uciekamy, uciekamy.
Dziwna sytuacja bardzo.
Ten
Tu.
Jedź pan, daj mu!
Jedziemy na ten kemping.
Jednak leci.
Daj mu, proszę pana, na podwyżkę.
Dobra, chodźmy sobie tutaj usiąść.
Okej.
Chodźmy sobie tutaj usiąść.
Dobra, dzięki.
O.
Chodźmy na razie tu usiąść. Nie!
Zapłaci pan, zapłaci pan.
Ja.
Yy, yy, później, dobra? Albo dobra, mam tutaj, mam coś tutaj, mam coś tutaj.
A, proszę.
Mam, mam tutaj, proszę.
Pan i mani później panu dam.
Dobrze, to, dobrze, to jesteście mili, to was to ja
Mam tutaj, proszę. Proszę.
Ja też.
wam dam na chwilę.
A, dobra, niech pan weźmie, niech pan weźmie już. Niech pan nie gada głupot.
To dziękuję. Do widzenia.
Bracie.
Dobra, do widzenia. Dobra, ej, dobra, weźmy sobie tutaj, siądźmy.
Ale jedzonko.
I co wy myślicie o tym? Ja myślę, że zamieszana jest w to len, w ten len, ten taki, on jest dziwny bardzo. On przez całe, przez całą szkołę, przez całą podstawówkę i całą ten, jest jakiś taki dziwny i zawsze gada o jakichś dziwnych sytuacjach w tym mieście, co nie?
Ten.
Dobrze mówisz.
Właśnie wiem, no.
Też tak właśnie myślę, że to jest coś dziwne.
To jest bardzo dziwne.
Ej, co to jest tam? Tam coś jest! To ucieka, co jest? Bieg, biegnijcie za tym!
Weź
Czy o.
Nie dogonimy, nie ma sensu, uciekło nam.
go! Chodź tu!
Gdzie to poście, gdzie to poleciało?
No.
To jest!
Ej, nie ma tego.
Gdzie to poleciało?
Gdzie to jest?
Dobra.
Ej, jakieś to dziwne było, jaka to była twarz, widzieliście to? Biegnijmy za tym!
Nie uda nam się już,
Jakieś takie, nie wiem.
Nie ma.
już tego nie dogonimy.
A ty masz siekierę?
Dobra, chodźmy, nie dogonimy tego, chodźmy. Chodźmy, wróćmy się. Wróćmy się, bo leje strasznie.
Siekierę.
Co to było?
Jestem niby stary, ale silny.
Jak coś, to mam siekierę.
Mogę biec.
Ej, chodźcie do tego domu. Bo wiem.
Ej, kurczę.
Ej, kurczę.
Ja tu tyłem wchodzę. Tu.
Co jest? Przeszukajmy tu, może on coś
Chodźcie, tutaj jest bardzo
Ej,
zostawił dla nas.
zimno.
panowie.
Może coś za- dla nas zostawił.
Chciałem ciekawostkę, panowie, chodźcie.
Może...
Chodźcie.
Gdzie?
Chciałem ciekawostkę, że tutaj coś jest, patrzcie.
Tam coś jest?
Strych taki nawiedzony.
To gdzie jest?
O, tu, tu się wchodzi.
Nie. Może ta postać tutaj coś zostawiła dla nas.
Tak no. Tutaj do góry. I tu jest!
Poszukajmy. Co?
Kurwa!
Ten na strychu.
Gdzie to? Jak wejść?
To jest jakaś straszna lalka.
Ten to.
Jak tam wejść?
Tu. Patrz, tutaj można.
Coś tutaj wspiąć.
I tak góry.
Na strych?
Patrzcie.
O kurde.
Wiecie, panowie, patrz, to jest lalka.
Co to jest? O kurde. Ej, ta lalka coś trzyma!
Tutaj będzie światło.
Ta lalka trzyma jakąś karteczkę.
No.
Wziąłem ją, czekajcie. Co tu pisze? O kurde.
Mam latarkę ze wczoraj.
Notatka z napisem: nie grzeb w przeszłości, jeśli nie chcesz zginąć, zniknąć jak oni.
Co to może być?
Kurde, ale...
Nie grzeb...
Ej, ale tu się...
Może to jest coś związane z tym, z tą postacią, bo ona dziwnie, co to było za postać?
No.
Ej, kurczę, wyjdźmy stąd, ucieka, chodźcie stąd, szybko.
To jest znaczne jakieś.
Ciekawe stąd.
Ej, dobra.
Usiądźmy tutaj, usiądźmy tutaj i przemyślmy, przemyślmy tutaj.
Mamy to dziwne, trzeba tutaj przyjechać.
Przemyślmy tutaj, co to może być w ogóle. Ja, ja myślę, że coś może być związane z tym Lenem. On zawsze coś... Może się zapytamy tego Lena, bo on zawsze w szkole był taki cichy i zawsze gadał w bibliotece, czytał książki o tym, o właśnie historiach z Brookhaven, o tym mieście naszym.
Ej, światło tu jest. No.
Co myślicie o tym?
No.
Przepraszam, że coś takiego to jest dziwne strasznie.
Możemy iść do niego.
Kurczę, ale dziwna ta notatka jest. Jeszcze raz wam przeczytam to. Nie grzeb w przeszłości, jeśli nie chcesz zniknąć jak oni.
Ej, karetka tam jest.
Ej, kurczę, teraz to się trochę boję, ty. Ej, to jest creepy fest.
To może to dociek, to, to może uciek do ciebie.
Ej, drzwi się otwierały.
Co jest, ty?
To, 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 z kolejnego nawiedzie.
Ej, chodźmy stąd! Szybko, chodźcie stąd! Idziemy stąd!
Dobra, szybko.
To jest przeklęte.
Dzwońcie po taksówkę!
Ja dzwonię. Dzwonię na taksówkę.
Jedziemy po... Dobra, dobra, dzwoń na taksówkę, dzwoń na taksówkę.
Dobra.
Musimy stąd uciec, bo tu się dziwne rzeczy jakieś dzieją.
Ja też.
Ej, to co myślicie o tym, żeby zapytać się tego Lena?
Szybciej, przyjeżdżaj.
Co, co ty, co wy o tym?
O jedzie. Ja limuzyno.
Ja myślę, że bardzo dobry pomysł.
No właśnie, bo ten Len jest jakiś dziwny i on zawsze, on zawsze czy...
Jest. Tak.
Dla was poprawiłem, chłopaki, wiedziałem, zapisałem to.
Dobra. Y, my poprosimy na... Do, pod y, adres domu osiemnasty, osiemnasty dom na ulicy.
Dobrze, to ja już jadę, ja już jadę.
Ja poproszę pod bibliotekę.
Dobrze, dobrze, już jadę.
Pan już w- nie pomoże nam pan?
O Jezus Maria, co tu się stało?
Mogę państwu pomóc.
Beczka.
Mogę państwu
Chyba, że pan...
Dwa.
pomóc.
Chyba, że pan chce na razie być w bibliotece.
Niech pan zmieni, ja jednak na bibliotekę nie jadę.
<laughs> Dobra, to jedźmy na razie pod ten dom. Albo niech pan w sumie, dobra, dobra, niech pan sobie wysiądzie, my po pana przyjedziemy jutro.
Niech pan zmieni, nie. Dobrze. Do widzenia, miłych poszukiwań.
Dziękujemy za wszystko, że pan nam pomógł.
Pana jutro.
Dziękujemy.
Ja.
Do widzenia.
Jedziemy, jedziemy. Ej, kurczę, co wy o tym myślicie? Ja... Dziwne, dziwna ta kartka jest, dziwna jest
Ja ciekawe.
Iść.
To jest dziwne, nie?
ta kartka.
Takie coś.
Bardzo dziwne to jest.
Bardzo.
Było.
Kiedy chcecie?
A gdzie to?
Scrappy.
Pod numer osiemnaście dom!
Przepraszam bardzo, przyjechałem, przyjechałem.
Pod numer osiemnaście.
Proszę bardzo. Wie pan, ja taki stary już praktycznie nie widzę.
On zawraca.
Dobra, dobra. Rozumiem, rozumiem. Dobra.
Tutaj, tak?
Tak, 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 tutaj. Ej, dobra.
Tak, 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 tak.
Ja myślę, że on... Zapytajmy go, zapytajmy się go może.
Ja ja, do widzenia. Kasa, kasa, złodzieju!
Dobra, przepraszamy, już dajemy, już dajemy.
Masz.
Już zapomnieliśmy z tego wszystkiego.
Masz tam pieniądze.
Dziękuję! Kasa, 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 kasa.
Nie żyja. No ja wracę. Czekaj, czekaj.
Ej, czekajcie, nie wchodźcie no do domu.
Czekaj, bo ja mam taki do otwierania.
On musi tu przyjść.
Nie.
Len, jesteś Len? Halo, Len, jesteś? Przyjdź tutaj do nas, dzwonimy do ciebie. Przyszedł, przyszedł.
O kurde.
O.
Cześć, Len, cześć.
Chyba
Proszę was.
Cześć.
Len, bo ja chcę... Możemy wejść, możemy wejść?
Możemy wejść? O.
Już tak możecie.
Cześć, Len.
Dobra, chodźmy tutaj. Musimy z tobą porozmawiać.
Siema.
Gdzie możemy usiąść wszyscy?
No daj na kanapę.
Kłamie.
Na kana- przy stole może, przy stole.
O tutaj, tutaj.
No tu.
Jak stole.
Ej, bo mamy pytanie, ogólnie dostaliśmy taką... Mm, Na dniach zaczęliśmy szukać, bo dziwny list dostałem. I dzisiaj znaleźliśmy taki o list z napisem nie grzeb przeszłości, jeśli nie chcesz zginąć, a my jesteśmy bardzo zainteresowani naszą, moją rodziną, ponieważ oni stracili wszystko. Czy ty możesz coś o tym wiedzieć, bo ty zawsze w bibliotece grzebałeś, grzebałeś w tym, o tym, w tej sytuacji.
No, wiem coś o tym, ale nie mogę tego powiedzieć.
Dlaczego?
Bo widziałem, jak czarny zakon, zakon odbierał im majątek.
I oni ci zakazali to mówić?
Więc ja...
Co?
Tak.
Len, ty jesteś jakiś przerażony. Ej, on jest dziwny, chłopaki.
Mi się wydaje, że ktoś zrobił.
Powiedz, powiedz, czy ty, czy ty zostałeś zmuszony do tego, żeby o tym nie, nie mówić?
I jest teraz.
Ej,
Tak, zostałem zmuszony.
A.
O.
kurczę, ale musisz nam o tym powiedzieć.
No, musisz, dawaj.
Chociaż jakąś jedną ciekawostkę o tym powiedz nam.
A myślę teraz.
O tym czarnym zakonie. Kto to był? Jak wyglądali?
Dawaj.
Nie. Nie uciekaj.
Przepraszam, ale nie mogę nic powiedzieć.
Nie uciekaj!
Musisz.
Chłopaki, chyba nic, nic tu po nas.
Dawaj.
On nam nie powie.
Dobra, nara.
Dobra, on jest dziwny.
No, no.
Oni mu chyba zakazali.
Ja.
Chodźcie.
I jeszcze to fajnie
Dziwne.
Nie wiem. Ej, nie wiem, nie wiem jak to... z- Nie wiem, co, co, co robimy.
Ej!
Nie wiem.
Idziemy po rowery do biblioteki, chodź tam.
Może po prostu, może w następnym, dobra, może w następnym, może jutro coś po, pokminimy.
Wali.
Spotykamy się u mnie, dobra? Spotkamy się u mnie na, u mnie w domu, dobra?
Chyba.
I wszystko ustalimy.
To mam prowadzę.
Siemanko, Alex.
Dobra.
Dobra.
Siemanko.
Dobra, kurde, wracam.